Wideo pod tytułem Wiadomość od tej osoby. Co ta osoba chce Ci powiedzieć? Osoba, którą wybierasz, wybierz sobie teraz tę osobę, może już wiesz, może weszłaś, wszedłeś na to wideo już z zamysłem pewnej osoby, czekasz na wiadomość od tej konkretnej osoby, a może będziesz sobie słuchała albo słuchał tego nagrania i pomyślisz sobie, a to o tę osobę chodzi, to ta osoba chce mi coś powiedzieć, więc to zależy od Ciebie. Możesz słuchać jakby z otwartą głową, a możesz słuchać z intencją, czyli co ta konkretna dla Ciebie osoba, którą już wiesz, że wybierasz, ma Ci do powiedzenia. Co ta osoba chce Ci powiedzieć. Zanim przejdziemy do czytania, chciałabym jeszcze, jak ostatnio, ogłosić spotkanie, które się odbędzie, aktywacja szóstego zmysłu. Spotkanie, które pokaże Ci, jak używać szóstego zmysłu. Każdy jest w stanie używać swojego szóstego zmysłu. Co więcej, każdy, kto interesuje się głębszym życiem, kto chce odbierać znaki od wszechświata, wysyłać swoje wiadomości do wszechświata, żyć bardziej w zgodzie z samym sobą, żyć bardziej w zgodzie z prądem, takim, żeby życie było jakościowe, magiczne, zaskakujące pozytywnie, czyli że nagle dzieją się rzeczy, które nie byłaś w stanie wyobrazić, że są w stanie się dziać, rzeczy dla Ciebie, na zamówienie, na które czekasz. Jesteś w stanie je odbierać, jesteś w stanie je widzieć, jesteś w stanie wysyłać wiadomości i otrzymywać odpowiedzi na te wiadomości od wszechświata i od osób naokoło Ciebie. Jeżeli interesują Cię te aspekty, to zapraszam Cię na to spotkanie, które się odbędzie w poniedziałek 30 września o godzinie 19 i w opisie tego filmiku zapisz się na to spotkanie, jeżeli chcesz, jeżeli Cię to interesuje. A po tym krótkim ogłoszeniu zapraszam na czytanie wiadomość od tej osoby. Co ta osoba chce Ci powiedzieć? Ta osoba chce Ci powiedzieć, że dystansuje się emocjonalnie od Waszego tematu. Niesamowite. Dystansuje się emocjonalnie od Waszego tematu, ma bardzo dużo spraw na głowie. Nie jest w stanie teraz myśleć o Waszej sprawie, o Waszej sytuacji, o Waszym temacie. Jest Jest zajęta, jest zamyślona, jest zaaferowana i zaraz zobaczymy, czy to znaczy, nie znaczy, ja już zadaję pytanie w głowie, czy to znaczy, że nie chcę wrócić do tego tematu, nie chcę wrócić do Was, nie chcę wrócić do Waszej sytuacji? Nie, to nie znaczy to. Ona zostawia możliwość powrotu do Waszej sytuacji, do Waszego tematu, do Waszego jakiegoś takiego rozgrzebanego emocjonalnie sytuacji. Cokolwiek to jest, czy to jest coś prywatnego, romantycznego, zawodowego, przyjacielskiego. Coś było otwarte, to jest niedokończone, to ma niedokończone jakieś aspekty. Ta osoba w tym momencie ma ważniejsze sprawy na głowie, dla niej ważniejsze. Nie muszą to być dla Ciebie w swoim rozumieniu ważniejsze, ale może rozumie, że są to ważne sprawy, bardzo możliwe, że zawodowe. Ale ona pamięta o tym, że jakby jest Wasz temat i chce do tego wrócić, ale czuje, że ma mało zasobów na ten moment. Pytanie, czy będzie miała więcej później? Będzie miała więcej później. Ta osoba w niej kiełkuje ten temat. To, że o nim nie rozmawiacie, nie znaczy, że go nie ma, nie znaczy, że ta osoba o tym nie myśli, nie znaczy, że ten temat nie przewija się w życiu tej osoby, że nie przewija się w myślach tej osoby. Ta osoba jak najbardziej myśli sobie o Waszym temacie i go gdzieś w głowie wałkuje i to jest bardzo pozytywne. To jest bardzo pozytywny znak, dlatego że możliwe, że ta osoba dorasta emocjonalnie, wzrasta, rozwija się i będzie w stanie w późniejszym czasie lepiej zaopiekować się Waszym tematem. To nie jest powiedziane, nie mówię tego, nie chcę tego powiedzieć, że odpowiedź na Waszą sytuację będzie pozytywna, czy że inaczej, czy że będziesz usatysfakcjonowana, czy usatysfakcjonowany z tego, jak ta osoba, jak sobie przemyśli to, co ona Ci powie, bo prawdopodobnie będziesz tylko usatysfakcjonowana częściowo. Nie będzie to też zupełny brak satysfakcji. Nie będzie to sytuacja, gdzie Ty pomyślisz sobie, że w ogóle bez sensu, że czekałaś na powrót do tego tematu, ale na pewno nie będzie to pełnia satysfakcji. Ale co Ty możesz z tym zrobić? Niesamowite. Po prostu niesamowite.
Zobacz, jest karta, jeżeli jakkolwiek interesujesz się kartami, to pokażę Ci. Jeżeli w ogóle nie wiesz, o czym mówię, nie szkodzi. Ale jeżeli masz jakiekolwiek pojęcie, mamy gwiazdę i mamy umiarkowanie. Na obydwu kartach są panie, jakieś postacie, które przelewają puchary z wodą. Mają dwa puchary w rękach i przelewają dwa puchary z wodą. To oznacza, że zarówno ta osoba, jak i Ty wałkujecie to w głowie i po czasie zastanowienia się, po czasie, który upłynie między Wami, bo upłynie czas, obydwoje, czy obydwie te osoby, o których mowa, wrócą do tematu ze swoimi głębokimi przemyśleniami, z zupełnie odmienioną świadomością dotyczącą tej sytuacji i z nowym zrozumieniem. Zarówno ta osoba, i tak jak Ci mówię, to nie będzie odpowiedź: słuchaj, wróciłam, wróciłem po, nie wiem, miesiącu, roku, 5 latach, 2 tygodniach, jakkolwiek dużo czasu ma upłynąć, żeby ta osoba to zrozumiała i miałaś rację, to pewnie tak nie będzie, ale i dostrzegam Twoją rację, ale mam takie przemyślenia na ten temat, jeszcze inne. Ono się jeszcze rozwinęło, natomiast Ty, i to jest bardzo niesamowite i ważne, dojdziesz do takiego samego stanu, że po tych 2 tygodniach, miesiącu, roku, 5 latach, 10 latach, kiedykolwiek będzie odnowienie tego kontaktu, czy tego tematu, jeżeli to nie jest tak, że kontakt jest zawieszony, Ty też będziesz miała zrozumienie drugiej strony, totalne zrozumienie perspektywy drugiej strony. I da Ci to niesamowitą ulgę. Więc w tym temacie może niekoniecznie powiedziałam spodziewaj się pozytywnego rozwiązania, ale spodziewaj się wielkiej ulgi, która w pewnym momencie przyjdzie do Ciebie w ramach rozwiązania. Dzięki. Pa, pa.